No cześć, ja jestem Inar, a dzisiaj pokażę wam kilka ukrytych rzeczy oraz ukrytych zastosowań w Minecrafcie, o których mogliście nie wiedzieć, a które są całkiem przydatne i dosyć często stosowane. Także jeżeli o którymś nie wiedziałeś, to daj mi znać w komentarzu, że troszeczkę ci pomogłem, a jeżeli o którymś wiedziałeś albo o wszystkim, to napisz, a ja wtedy przypnę ci serduszko. Słuchajcie, wakacje są tuż, tuż, a w tym roku organizuję kolonię z widzami w Bułgarii, także jeżeli jeszcze nie wiesz, gdzie pojechać na wakacje, a masz dosyć sporo wolnego czasu, to zapraszam cię do pojechania na kolonię z widzami ze mną w Bułgarii. Także wszelkie, li- wszelkie linki macie w opisie. No i cóż, no miejmy nadzieję, że widzimy się w wakacje. Lecimy dalej. Pierwsza rzecz, czyli słuchajcie, F trzy plus kombinacja różnych przycisków. No i tutaj słuchajcie, chodzi głównie o to, że zobaczcie, jak klikniemy sobie F trzy plus H, to yy, pokazują nam się ukryte mm, rzeczy związane z blokami, takie jak na przykład I D. Czyli jeżeli tutaj mamy tylko i wyłącznie na przykład stone, a chcielibyśmy jeszcze I D, to musimy kliknąć F trzy plus H, wtedy pokaże nam się I D stone'a, czyli Minecraft dwukropek stone na wersji jeden szesnaście. Na innych wersjach będzie to na przykład jeden ukośnik zero, czyli słuchajcie stone. Taki jest I D stone'a. E, dalej mamy, słuchajcie, F trzy plus A, czyli reload chunków. Jeżeli coś wam się nie ładuje, albo ładuje wam się strasznie wolno, to F trzy plus A powinno załatwić sprawę, co wam po prostu zreloaduje chunki. F trzy plus D usunie wam to, co pisaliście wcześniej na czacie, czyli jeżeli macie, nie wiem, jakieś komendy powpisywane w czat, a chcecie je szybko usunąć, to wystarczy zro-, zrobić F trzy plus D i wtedy wasz czat po prostu zniknie. F trzy plus G. Pokażę wam, słuchajcie, granice chunków. To pewnie o tym wiedzieliście, prawdopodobnie większość o tym wiedziała, ale tak, żeby po prostu pokazać już to, to F trzy plus G pokazuje granice chunków. Lecimy dalej. Dalej, słuchajcie, mamy szybki wzrost roślin. Nie wiem, czy wiedzieliście o tym, że w momencie, kiedy sadzicie sobie na przykład w taki sposób, to wasze rośliny będą rosły strasznie wolno. Natomiast jeżeli posadzicie sobie na przykład marchewki w rządku, potem dalej zboże i znowu marchewki w rządku, to wasze rośliny będą rosły o wiele szybciej. Zobaczcie. Dajmy sobie teraz mm, game rule, e, random tick speed i dajmy sobie dwieście pięćdziesiąt. To zobaczcie, że te roślinki po prawej stronie będą rosły o wiele, o wiele szybciej. Dobra, i zobaczcie, że po prawej stronie już praktycznie wszystkie rzeczy są urośnięte, natomiast po lewej stronie jeszcze troszeczkę zostało. Nie mam bladego pojęcia, od czego to zależy, ale, ale tak to się po prostu dzieje. Jeżeli posadzicie swoje roślinki w rządku, będą one rosły o wiele, o wiele szybciej. Dalej mamy, słuchajcie, mączkę kostną. Czy wiedzieliście o tym, że jeżeli macie duże rośliny, takie jak na przykład róże, możecie zamiast po prostu je ścinać, e, ścinać i pobierać jedną, tak jakby różę, możecie sobie wziąć mączkę kostną i za pomocą mączki kostnej rozmnażać te rośliny.
Czy wiedzieliście? No akurat paprotki się nie da. To odejdź. Jeżeli klikniecie mączką kostną, to będziecie mogli rozmnażać te rośliny bez niszczenia ich, co może stanowić całkiem fajną farmę tak naprawdę e, mączki kostnej. W sumie marnujecie mączkę kostną, żeby stworzyć mączkę kostną, więc nie wiem, czy taka farma, ale, e, ale działa. W każdym bądź razie działa, możecie coś z tym wymyślić i dać mi znać, co wymyśleliście. Dalej mamy, słuchajcie, zbieranie wszystkich itemów za jednym e, kliknięciem. Słuchajcie, jeżeli mamy jakikolwiek nieład, nieporządek w naszej skrzynce i nie chcemy robić czegoś takiego, e, albo tak, to no istnieje na to bardzo fajny pomysł tak naprawdę, w sensie sposób, o których, o którym mogliście nie wiedzieć. W momencie, kiedy klikniecie sobie na przykład na diaksy i chcecie pozbierać andezyt, to wystarczy, że klikniecie Shift i dwa razy na andezyt, a wtedy cały andezyt pokaże się w waszym, w waszym już ekwipunku. I to działa, słuchajcie, ze, z każdym blokiem tak naprawdę. I potem możecie sobie to samo tak naprawdę zrobić z... Jeżeli macie to w ekwipunku i chcecie przenieść do skrzynki. Klikacie sobie na przykład na diaksy i shiftem dwa razy na inksack i wtedy wszystko stakuje się tak jakby w skrzynce. Jest to całkiem fajny feature, który możecie wykorzystywać, a jeżeli chcecie na przykład, e, bo zobaczcie, możecie sobie zrobić po jednym, ale shift jest bardzo fajny i jeżeli klikniecie shifta, e, to będzie wam rozlokowywać porówno zawsze po połowie, przez co możecie zrobić sobie takie właśnie fajne, fajne rządki. Niektórzy z was mogli o tym nie wiedzieć, a jeżeli wiedzieliście, to gratulacje dla was. Lecimy dalej. Dalej mamy, słuchajcie, slime'a. E, o co chodzi z tym slime'em? Jeżeli sobie spadniemy na slime'a, no to wiadomo, że będziemy sobie odbijać się dosyć, dosyć długi czas. Natomiast jeżeli, e, jeżeli nie chcemy się odbijać i na przykład e, klikniemy shifta, wtedy, wtedy no niestety zada nam potężne obrażenia. Natomiast możemy to bardzo łatwo oszukać i nie skakać i nie otrzymywać obrażeń. Czyli w momencie, kiedy polecimy sobie na taką wysokość, żeby już skoczyć na te slajmy, e, możemy, słuchajcie, przytrzymać po prostu spację i wtedy nie będziemy się aż tak bardzo odbijać i nie będziemy dostawać obrażeń. Także taki fajny feature, który możecie wykorzystywać e, po prostu do, do, do szybszego schodzenia, jeżeli macie w bazie na przykład slime bloki. To jest całkiem, całkiem spoko. Dalej mamy, słuchajcie, debug sticka. Debug sticka nie możemy dostać tak jakby z Creative'a, musimy sobie go wziąć komendą, czyli dajemy sobie give nasz nick albo małpa a, ja dam sobie inareq i teraz minecraft dwukropek debug stick. Wtedy dostajemy naszego debug sticka. No i do czego jest, do czego jest potrzebny nasz debug stick? E, na przykład do zmiany położenia różnych, e, różnych rzeczy, czyli na przykład jeżeli tutaj mamy, e, jak to się nazywa, e, tabliczkę, możemy sobie klikać e, prawym przyciskiem myszy z debug stickiem, zmieniać jej położenie. O, tak samo ze skrzynką na przykład, nie? Więc jest to całkiem przydatne, szczególnie jeżeli mamy do czynienia z terakotą glazurowaną, ponieważ, no jak wszyscy wiemy, to jeżeli stawiamy tą terakotę, to ona jest dosyć, E, no, dosyć jest taka, no nie? No i teraz jeżeli chcielibyśmy na przykład zrobić z niej e, kółeczko, to nie musimy się bawić w żadne, wiecie, tu zepsułem, e, w żadne tam, nie wiem, kręcenie się dookoła, czy, czy coś w tym stylu, tylko możemy sobie na spokojnie tym debug stickiem potem to, słuchajcie, dopasować do siebie i mamy bardzo ładnie zrobioną, e, nie wiem, podłogę, tak to chyba możemy nazwać, bardzo ładnie zrobioną podłogę. Droga Soul Sandu i Soul Speedu. Jeżeli mamy butki z Soul Speedem, na przykład trójką, e, i mamy Soul Sand, no to bez tego, no będziemy troszeczkę wolno chodzić, nie? Tutaj już będziemy chodzić normalnie, jeżeli położymy na to, zobaczcie, tutaj jest e, Soul Oil, ale to samo możemy sobie zrobić na przykład z, e, no z tym. <laughs> Z Soul Sandem, o, no nie? E, I to samo działa na pół blokach, no nie? Czyli tu już będziemy chodzić normalnie, ale w momencie, kiedy założymy sobie nasze butki z Soul Speedem, e, to możemy, słuchajcie, zachować nasz efekt Soul Speeda, nawet jeżeli wejdziemy na pół bloki czy na carpet, no nie? Czyli można z tego zrobić całkiem szybką drogę, e, używając bloku, który w teorii ma nas spowalniać, no nie? Więc jest to całkiem, e, całkiem fajne zastosowanie do po prostu szybszego przemieszczania się po naszym świecie. Nie wiem, czy do czegoś to wykorzystacie, ale całkiem spoko. Dalej mamy, słuchajcie, środkowy przycisk myszy. E, do czego jest nam potrzebny środkowy przycisk myszy? Bardzo dużo osób się mnie pyta, jakim cudem, nie korzystając z ekwipunku, biorę do, e, do swojego E Q itemy. No słuchajcie, w bardzo prosty sposób, e, w, no po prostu klikając na dany, na dany blok e, środkowym przyciskiem myszy. Mogę sobie wziąć skrzynkę, mogę sobie wziąć e, tabliczkę, no nie? I ją postawić. Aczkolwiek istnieje jeszcze jedno zastosowanie do tego. Jeżeli klikając środkowy przycisk przytrzymamy Ctrl, to słuchajcie, skopiuje nam się również e, N B T. I to samo możemy sobie zrobić ze skrzynką. Na przykład klikając Ctrl ze środkowym przyciskiem myszy i stawiając taką skrzynkę, w tej skrzynce będą itemy, które już były wcześniej. To samo jest z tabliczką, no nie? Więc jest to całkiem fajne zastosowanie do tego środkowego przycisku, o którym mogliście nie wiedzieć. Jeżeli o tym nie wiedzieliście, to oczywiście napiszcie mi w komentarzu i, i napiszcie, że wam pomogłem. Byłoby całkiem spoko. Dalej mamy coś, o czym prawdopodobnie wszyscy wiedzieli, czyli że Shift usuwa wszystko. Shift usuwa, słuchajcie, wszystko. Weźmy sobie te wszystkie itemki, które tutaj mamy. No i zamiast robienia, na Creative oczywiście, zamiast robienia czegoś, czekajcie, ja sobie zrobię tak, o. Zamiast robienia czegoś takiego, czyli po prostu przenoszenia, możemy klikając Shifta kliknąć w ten X-ik i wtedy całe E Q nam zniknie. Również zbroja oraz tu, gdzie mamy tarczę czy pochodnie. E, także no wydaje mi się, że jest to całkiem, całkiem przydatne, szczególnie jeżeli gracie na, na Creative i na przykład macie w drugiej łapie e, siekierę i nie chcecie jej przenosić. To po prostu klikacie Shift i lewy przycisk myszy na Destroy Item i wtedy będziecie mieli, słuchajcie, czyściuteńkie E Q. Dalej mamy F trzy plus F cztery. O tym też prawdopodobnie wiedzieliście, ale dla kogoś, kto nie wiedział, słuchajcie, kombinacja przycisków F trzy plus F cztery daje nam możliwość wyboru, e, trybu gry bez wpisywania komend. No nie? Czyli możemy <laughs> sobie normalnie, e, dwoma, dwoma przyciskami zmienić na przykład z Creative'a na Survival. O, nie, no teraz na Spectator. Survival albo z Survivalu na, e, Creative'a, czy cokolwiek tam chcemy. Także słuchajcie, jest to bardzo przydatne. E, szczególnie jeżeli chcecie gdzieś się szybciej przenieść na przykład, no nie? Czyli macie, macie normalny survival, ale chcecie się przenieść szybciej, więc klikacie F trzy plus F cztery i jesteście od razu na Creative i możecie latać. Jest to naprawdę całkiem przydatne, tak mi się wydaje przynajmniej, a niektórzy z was mogli o tym po prostu nie wiedzieć. Lecimy dalej. Dalej mamy, słuchajcie, rzecz, o której większość nie wie. Większość naprawdę wydaje mi się, że o tym nie wie, że andezyt, czyli ten szary bloczek, a mianowicie ten, możemy sobie, słuchajcie, skraftować. <laughs> Serio. Jeżeli, y, połączymy w crafting table cobblestone i diorite, będziemy mieli, słuchajcie, andezyt. Dwa staki andezytu z dwóch staków, dwóch bloków. Także to, to też taki feature, który no w sumie może się przydać. Nie wiem, czy o nim wiedzieliście szczerze, ale załóżmy, że nie wiedzieliście, więc wam powiedziałem, więc lecimy dalej. Dalej mamy, słuchajcie, restartowanie enchantu. Jeżeli coś nas nie satysfakcjonuje w enchancie, weźmy sobie jeszcze, słuchajcie, lapis. E, jeżeli coś nam w enchancie nie pasuje, bierzemy sobie to. Chcemy na przykład z... O, i tutaj mamy sam Unbreaking trzy. Tu mamy jakieś słabe w ogóle i nie chcemy samego Unbreakingu, bo to może skończyć się po prostu jakimś słabym... No okej, dobra. Tutaj akurat aż tak bardzo słaby <laughs> enchant nie wyszedł, ale jeżeli chcielibyśmy... O, efektywność cztery. No dobra, tutaj wyszedł jeszcze lepszy enchant. Czemu na survivalu mi tak nie działa? Dobra, załóżmy, że nam po prostu nie pasuje ten unbreaking i chcielibyśmy go zamienić. To zamiast enchantować na enchant, który nam nie pasuje, możemy na przykład wziąć, y, drewnianą łopatę i wziąć jakiś mniejszy enchant, potem zamienić go i, i nie mam dodatkowego kilofu. I potem zamienić, tu mamy unbreaking, a tutaj już mamy unbreaking <laughs> i mamy same unbreakingi. Dobra, w każdym bądź razie zrestartowanie enchantu. Czyli jeżeli wam nie pasuje któryś z tych, e, któryś z tych trzech enchantów, to możecie wziąć po prostu, e, po prostu, o, dobra, tutaj mamy knockback. O, zobaczcie, mamy knockback i nie chcemy mieć knockbacka na trzecim, no bo nie chcemy po prostu mieć miecza z knockbackiem na trzydziesty poziom, więc bierzemy sobie jakiś mieczyk, pyk, e, robimy sweeping edge za jeden z tych, o, cyk, mamy sweeping edge, ale to drewniany, więc nam niepotrzebny, dajemy jeszcze raz i mamy już unbreaking.
Unbreakingu też moglibyśmy nie chcieć, więc lepiej sobie poczekać, aż będzie jakiś sharpness, ale mam wrażenie, że wiecie, o co chodzi. Po prostu możecie sobie zrestartować cały enchant poprzez enchantowanie jakiegoś e, syfiastego itema. Także słuchajcie, to by było na tyle. Ja wam dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie. Jeżeli wam się spodobało, to standardowo łapa w górę, jeżeli nie, to łapa w dół, bo czemu nie? E, napiszcie w komentarzu, czy o wszystkim wiedzieliście, czy jednak o czymś nie wiedzieliście. E, no i cóż, miejmy nadzieję, że widzimy się w następnym odcinku i ja się z wami żegnam. Do następnego. Cześć!